Hej, hej! Przed Wami recenzja książki Samotni wśród tłumu. Książka jest wydawnictwa Novae Res, autorstwa pani Hanny Necel. A ja bardzo dziękuję klubowi recenzenta z serwisu nakanapie.pl za to, że mogłam ją od nich przeczytać. I premiera była 22 luty 2024. I słuchajcie, czytając tę książkę miałam bardzo, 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 bardzo i tak mogłabym tydzień wymieniać bardzo dużo znaków zapytania. Nie byłam pewna, czy dam radę w ogóle napisać jej recenzję. Nie wiedziałam, czy w ogóle potrafię, bo cała historia była tak ogólnie napisana, że zaczęłam szukać jakichś tutaj domysłów, czegokolwiek, co by mi dało odpowiedzi na dręczące mnie pytania. Ogólnie nie zaliczam tej pozycji do thrillera, tylko bardziej do horroru fantastycznego. Początek zapowiadał dosyć zwykłą obyczajówkę, od kilka koleżanek wyjechało na urlop i chciało się dobrze zabawić. Jedna z nich odizolowała się od nich, tłumacząc, że chce po prostu wypocząć, a nie wdawać się w jakieś tam romanse, w które one się wdały. No i powiem Wam, że to była postać, która myślała najbardziej realistycznie. W pewnym momencie dostała telefon, który nagle się urwał, a w dniu wylotu została porwana i nikt tego nie widzi. Porwali ją, słuchajcie, na prośbę koleżanek, bo nie chciały być same. No, w sumie fajny powód. <laughs> Weźcie sąsiadkę, bo nie będę sama. <laughs> Trafiły do miejsca, gdzie mają wykonywać pracę przy naturze. Chciałam wiedzieć co, ale nie było o tym wzmianki. Wiem tylko, że byli mega zmachani i zmęczeni. W międzyczasie mają dzielić się dyżurami przy chorych. Czasem ludzi, czasem chodziło o sprawy weterynaryjne, czyli zwierzęce. No i towarzysz przeważnie był tutaj jeden, dosyć obleśny, niemiły, na wszystko zły, ciągle. Czasami ktoś tutaj się śmiał, nie wiedziałam za bardzo kto, bo w sumie nie wiem nawet, czy była wzmianka o tej osobie, czy po prostu ktoś się śmiał. Rozmawiając tutaj podrzucił tej najbardziej rozważnej kobiecie taką myśl, że jeżeli chce być chroniona, to po prostu musi sobie tutaj kogoś znaleźć, a jeżeli tak się nie stanie, to po prostu za złe zachowanie będą tutaj one karane gwałtami. I kiedy do placówki trafia jedna z wykończonych koleżanek, w niej zaczyna kiełkować taka pewna myśl. No i tu zaczyna się zastanawiać, czy jest jakakolwiek z tego miejsca droga ucieczki. I słuchajcie, zamysł książki był dobry, ale sporo luk mnie tutaj drażniło. No, dziwiłam się, dlaczego pozostają takie bierne, dlaczego mają czas na myśli, żeby, no nie wiem, mają gdzieś wyjść i mają czas, żeby na przykład przed pracą się wykąpać, ale one są przecież w śmiertelnym niebezpieczeństwie, no to słuchaj, ja mogę śmierdzić, nieważne. <laughs> Nie, one musiały się wykąpać. Nie wiem, czy potrafię sprawiedliwie ocenić tę książkę, bo nie chcę też wymieniać rzeczy, które mnie dziwiły, bo przeważnie staram się wyciągać z książek, wiecie, same jak najlepsze ich atuty. Mogę tylko dodać, że ich przygody były tak nieoczywiste, Że tak naprawdę byłam bardzo ciekawa, co będzie na końcu. Czy na te wszystkie pytania dostanę odpowiedzi, czy nie dostanę. No, tu te kobiety były pielęgniarkami, ale akurat jedna z nich wymiotowała na widok krwi. Może tak po prostu były wrażliwsze, nie wiem. Być może stres powodował, że zachowywały się irracjonalnie, a być może nie spodziewały się, że na przykład mężczyźni, z którymi miło wcześniej spędzali czas, okazali się być, można by nawet rzec, ich śmiertelnym wrogiem. Więc zachęcam, żeby samemu przeczytać i wyrobić sobie ocenę, bo to tylko moje zdanie. Mówię, nie zawsze to, co mi się nie podoba komuś, też może się nie podobać. Może na przykład być tymi faktami zachwycony. Także jeżeli szukacie takiego ogólnego, no tu jest napisany thriller, bardziej no, mówię, dla mnie takie nieraz były sceny z dramatu, więc brałam to pod horror, a czasami takie racjonalne, że wrzucała mi się w oczy fantastyka. Ale każdy, jak to mówię, ma swoje zdanie, każdemu ma prawo się podobać i nie. Ale fajnie, pasujesz pod moje spodnie. <laughs> Także jeżeli jesteście nią zainteresowani, to po prostu zachęcam do lektury. Ja dałam jej 7 na 10, wystarczająco wydaje mi się, żeby ocenić ją w pełni według mojego mniemania. Bo to zawsze mówię, moje zdanie, ty nie musisz się z nim zgadzać. I zawsze wszystko jest w porządku, bo każdy z nas jest inny. Także żegnam się z wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.